Witam wszystkich w kolejnym materiale na moim kanale. W tle macie przebitkę z zbiorów. To jest film, który nie został opublikowany, także żebyście mieli coś ciekawego na podglądzie. Dzisiaj zajmiemy się tematem emigracji zarobkowej, czy to jeszcze się opłaca. Mam wiele takich zapytań, czy, czy warto jeszcze wyjeżdżać do pracy zarobkowej do Holandii. Wiadomo, że w Polsce warunki bytowe znacznie się poprawiły, te płace rokrocznie rosną. No ja teraz już od dwóch miesięcy pracuję w Polsce i, i sam, sam w przeciągu tych dwóch miesięcy zobaczyłem wzrosty wynagrodzeń, które dotknęły tutaj dwa tysiące dwudziestego roku. Więc powoli, powoli doganiamy Zachód. Wiadomo, że to jeszcze nam dosyć długo czasu zajmie. Więc wydaje mi się, że mimo wszystko taka Holandia jest bardzo ciekawym kierunkiem zarobkowym. Należy sobie zadać pytanie, czy po prostu jesteśmy szczęśliwi w kraju z, z tego, gdzie się znajdujemy, jaką wykonujemy pracę, ile na koniec miesiąca tych pieniędzy nam zostaje, jaki koszt ponosimy tego zarobku, bo wyjeżdżając za granicę na początku będziemy czuć się bardzo obco. Większość pracy, którą będziecie znajdywać, jest to praca przez agencję pracy, najczęściej jakieś zakwaterowanie w hotelach z różnymi ludźmi. Czasami jest to również patologia, więc to należy wziąć pod uwagę. Natomiast no, zarobkowo jest, jest jeszcze ciągle atrakcyjnie. No, w takiej Holandii zarobki rzędu dwóch tysięcy euro na rękę miesięcznie nie robią jakiegoś wielkiego wrażenia. Jeżeli potrafimy oszczędzić, no to, to myślę, że około osiemset do, do tysiąca euro miesięcznie również bez problemu można odłożyć. No należy sobie zadać pytanie, co, do czego później te pieniądze nam będą potrzebne, jakie cele zrealizujemy. Natomiast jeżeli ktoś ma takie znaki zapytania w głowie, że, że chciałby spróbować takiego wyjazdu zagranicznego, no to jak dla mnie od razu próbujcie, wyjeżdżajcie, żeby po prostu tego później nie żałować. No trzeba w życiu podejmować ryzyko. Jeżeli ten, kto nie ryzykuje, nie pije szampana, jak mówi pewne powiedzenie. Więc ja zachęcam Was do wyjazdu za granicę, jeżeli macie taką potrzebę, jeżeli jesteście tym zainteresowani, to spróbujcie, zobaczycie, możecie pojechać na, na krótki okres kilku miesięcy, tak żeby jakieś pieniądze przywieźć i na pewno zawsze przywieziecie ze sobą wspomnienia i doświadczenie. No, no i przede wszystkim o to doświadczenie chodzi. Zobaczycie, jak ta zagranica wygląda. Według mnie jeszcze w tym momencie, w dwa tysiące dwudziestym roku, takie wyjazdy zarobkowe zagraniczne opłacają się.
I warto spróbować. Jeżeli nie spróbujecie, no to nie będziecie wiedzieć. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Do usłyszenia.